Widzowie, dzisiaj z Niutkiem gramy w Rainbow Friends.
Siema.
Mamy tutaj jakiegoś dziadka. I ogólnie raczej wiecie, o co chodzi w tej grze. Oczywiście mam już kupiony kaptur. Jest spoko, w jedynkę grałem już, bo bardzo kiedyś lubiłem grać w Rainbow Friends, jeszcze kiedy nie miałem kanału na YouTube. Ogólnie ten. Dopiero jest zieloniasty i ten. I niebieski. Tutaj jakby ktoś nie wiedział, możecie znaleźli jakąś anana.
No.
Jo!
Już zaczyna być niebezpiecznie.
Zieloniasty! Zieloniasty tu jest.
Jeszcze jest.
Zielony. Udało mi się. Tu jeszcze niebieski.
Jeszcze jest fioletowiasty.
A no, jest fioletowe. Fioletowiutki.
Fiolet. Sprawdzę, czy nikogo nie ma szczęścia. Szczęścia, szczęścia. Ja cię chowam do pudełka.
Ja ogólnie... Ej, zielony. On jest przecież ślepy. Ten się tylko w pudełku chowa.
No tak ja. Tak jak figura z Doors.
Ja też się W ogóle, widzowie, moja gra się powiodła. Wytłumaczę, jak była po prostu ten trailer, no i wtedy był.
O, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
A, no to siema. Ja ciebie też.
Joda, widzę cię.
Ciebie też widzę, Aniutek. Hop. Jeszcze dwa żarówki, to chyba ty masz żarówki.
Dwie żarówki się mówi.
A, dwie, sorry. Ja. Co jest? Co to jest za dziwna twarz? Dobra, ja idę tam. Nie bierz ciot! Nie bierz ciut! <laughs> Nara, nara.
O nie, kogoś złapali.
O nie! Nie, Blue, nie zabijaj mnie!
Ej. <laughs> Ej, ale łapy miałem.
Jest! Udało nam się!
Tak, udało nam się.
Juhu!
Super.
Jest, tak, udało mi się.
I jeszcze potwory są.
Tak, Mateusz jeszcze jest. Co zrobić, żeby wygrać? Chyba, że jesteś solo. No to można pominąć.
Ja nie jestem solo.
Trzeba po prostu kampić w jakimś małym miejscu. W ten sposób nikt nie złapie nikogo.
<laughs> No. Mhm.
No i czekamy, aż się gra skończy. Bla, bla, bla. Już gra skończona.
Nie, ale jak umrę, no to koniec odcinka. I w ogóle widzowie mnie głośniej słychać, bo mam nowy mikrofon.
Tylko dwie osoby w tej rundzie zostały.
Coś się nazywa kapibara.
Tak więc no spoko jest.
O! Mój ulubioniec! Ja lecę z tym żółtym pterodaktylem.
No teraz jest ten żółty kurde.
A! Ej! Ej!
<laughs> No.
Ej, widzowie, ja jestem poza mapą. Jestem poza mapą. Jestem poza mapą.
Co? Serio?
No tak, bo mnie tam żółty. Ej, idź tam, gdzie jest ta karuzela. To wtedy sobie podwyższysz.
Karuzela.
Ej, widzisz? Czekaj. No, diabelski młyn tam, gdzie jest.
No kurde, ona ukradła mi.
A no to, ej, a idziesz do diabelskiego młynu, bo ja chciałbym, żebyś ten. <laughs> Jak ktoś mnie pewnie tam widział. Ej, a idź do diabelskiego młynu, to mnie zobaczysz. I wsiądź do niego, to mnie zobaczysz, dobra?
Okej. Ja jestem na diabelskim młynie.
Dobra, a widzisz mnie? Się rozejrzyj.
Nie.
Ale na którym diabelskim młynie?
Wejść do niego?
Na zielonym diabelskim młynie, czy na niebieskim? A, widzę, widzę, widzę ciebie, widzisz mnie? Widzisz mnie? Czekaj, widzisz mnie? Ej, wejdź do diabelskiego młyna.
No ale bez kartonu, oni tam cię nie złapią. Brawo, zlagował się. Dobra, lecisz, lecisz, widzisz mnie? Czekaj.
Nie widzę, jeszcze nie wszedłem.
No to musisz wejść. <laughs> No to wejść do pierwszego. Dobra. To jest śmieszne. <laughs> No, nie wierzę. Ej, widzisz mnie?
O, jestem.
Widzisz mnie?
Gdzie?
Widzisz? Czekaj, ale nie schodź z tego. Widzisz mnie? Tam, gdzie są drzewa. Widzisz mnie?
O, widzę, widzę.
<laughs> Siema.
Siema.
Ja idę odkrywać nowe tereny.
Jak ty tam wlazłeś? Jak ty tam wlazłeś?
Nie wiem, po prostu idź do żółtego i wtedy skocz na ten właśnie
Jak do żółtego?
no to, na to, idź do żółtego i popatrz, i na to skocz, na to skocz, na to.
Czego? Gdzie?
Na ten gumowy domek.
A, na żółtego? I można się...
Żółty poleci na ten gumowy domek i tym wtedy musisz spację kliknąć.
Czekaj.
Musisz go znaleźć najpierw. Ja chciałbym zobaczyć, bo ja jestem poza mapą. Nie! Ale pecha mam. Ale dobrze było.
Dobrze, dobrze, dobrze.
A, teraz będą tu kuleczki. Luki. No, mam pomarańczową! Nie bierz! Nie bierz tu. O, mam słodkiego. Mam słodkiego ludzika. Tą kuleczkę mam. Ale to łatwo będzie się
Ej,
łatwo się znajdzie.
zbaguj się znowu, zbaguj się znowu.
Ja! <laughs> W pudełku jestem. On chyba jest trochę niemądry, jak widzi takie dziwne pudełko, nie?
Le, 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 le.
Ej, dawaj, idziemy się ścigać. Chodź, idziemy się ścigać.
Nie, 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 nie.
Weź ten karton, wywal sobie.
Nie, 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 nie.
Ja idę. Ja się ścigam na tym.
Ale wyższą jestem.
Nie no, chodź tam, please.
Nie chcę.
Bym się z tobą pościgał.
Najlepsze miejsce na schowaniu się.
Ej, czekaj, bo coś... Ej, żółty, żółciak, żółciak, żółciak. Dawaj. Jest, jest, nie, no, no, no. Jest, jest, mam, mam, jestem poza mapą znowu.
Odbiłeś się i
Znowu poza mapą jestem.
teraz ja muszę tam poza mapę.
Ja chciałbym wziąć tą kuleczkę i pójść do żółtego. Widzowie, będą mity, na pewno będą mity.
Mhm.
Będą mity. I ja z kuleczką spróbuję pójść tam. W ogóle jest tak. Jest w ogóle tak, coś zaczęło pykać, ale nie martwcie się tym, widzowie, jak chcecie to.
Tam, jak ty tam wlazłeś?
Idź po żółtego i skocz na to. I skocz na to i wtedy się odbijesz i tam pójdziesz.
Gdzie? Na co? Na co? Na co?
Musisz skoczyć na to, na czym jesteś. Idź po żółtego i jak on się wtedy tam, jak ten żółty będzie bardzo i to bardzo blisko tego, na czym stoisz, to wtedy skocz, wtedy się wybije, a potem tutaj się dostaniesz. Ale nie tak. Musisz iść po żółtego. Ż, U, Ł, T.
Nie wiem.
Żółty. O. Teraz jest, widzowie. Tam są dwie kuleczki. Ej, idź po jedną kuleczkę albo nie.
Nie.
Nie, to nie. Ale fajnie się tu, ale jak ja tutaj jestem, to myślę, że ja po prostu zhakowałem tą grę.
Nie, ale nie.
Ej, ja opony biorę. Kto to miał? Aha. Ja mam kulki. Nie widać. Ej, nie ma mojej głowy. Widzowie, widzicie? Nie ma mojej głowy. Jest tylko łysinka.
Mnie też łysina jest.
<laughs> Ej, przy diabelskim... A, już zielone kuleczkę. Czemu akurat zielona? A ja widzę tam ten szpital.
Zielonek jest. Zielonek jest. Odejdź stąd, zielony. Odejdź stąd, zielony.
Ej, w ogóle szkoda, że nie widzisz tego, ale... <laughs> Dobra, może jednak więcej tak nie będę robił. Tam jest... No. Ja jeszcze proponuję.
A nie, ktoś został złapany.
Ostatnia kulka. Jak chcesz, no to idź po tamtą kulkę.
Już jest złapana.
Ej, tu jest teatr? A nie, no tam jest teatr. Jak gonicie żółty, to idź, to powiedzieć ci na co idź, to wtedy cię złapie, złapiać musicie. Ej. O.
Jest!
Jej.
O, jest! Jest, udało się.
Mój pierwszy plan ucieczki zawiódł się, ale jest jeszcze jeden. Jest wszyscy przez pomarańczową. I jakby co, to ja idę na żółtego. Albo nie, bo ja się trochę boję tego, no. Bo ja raz to wygrałem te Rainbow Friends.
Teraz mąka do znalezienia.
Ej, bo ja się trochę boję tutaj.
Teraz jest.
O nie, Blue idzie, Blue idzie. Chodźmy tu, chodźmy tu. Tutaj będziemy bezpieczni.
Ja uciekam.
Ja tutaj jestem bezpieczny.
A ja tutaj będę <laughs> bezpieczny. I normalnie ja będę się trochę tutaj bawił.
Jest jeszcze cyjan.
No, cyjanowy. Ja nie widzę cyjana.
Dlatego chowam się cyjan.
Gdzie jest cyjan? O nie, chyba go słyszę. Nie, ja go nie słyszę.
Ja jeszcze nie widziałem cyjana. W ogóle nie byłem na jego poziomie.
Ja też byłam na jego poziomie. Ten cyjan widzi wszystko, nawet gdzie...
Ja nie wygrałem nigdy rundy w Rainbow Friends w ogóle.
A ja wygrałem.
Ile?
Kilka razy wygrałem jedynkę i jeden raz wygrałem dwójkę. Zostaliśmy tylko my.
Skąd wiesz?
Dlatego, że widziałem.
Czekaj. Ej, rzeczywiście.
No to ja nie idę. Albo dobra, ja idę się skradać.
Ja muszę w końcu znaleźć coś.
O nie, cyjan! Widziałem cyjana. Uciekam, tam jest! Uciekaj, tam jest cyjan. Tam jest zielony.
Tu jest niebieski. Ja też czuję żółtego.
A no to ja żółty. Ej, ja sprawdzę, gdzie jest żółciak. A, tam jest żółciak. O nie, cyjan.
Która to noc?
O nie, cyjan! Uciekam! Cyjan do mnie szedł.
Zabicie?
Nie. Ale cyjan do mnie szedł. Tam jest blue. To... Nic mi... O! Zobaczył mnie. Ale teraz mnie nie będzie widział. O!
Oni są za wysocy.
No. Oni są za bardzo wysocy. O! Zielony na początku.
Zielony.
Ej, ja uciekam i szukam żółtego. Żółty mnie może... Nie no. Żółty! Żółty! Ja! Tak! Żółciak! Uratowałeś mnie!
O nie, widzę cię! Widzę cię!
Dobra, leć, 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 tak! Ja! Nie! Jeszcze raz, żółciaka szukam. I masz już jeden cukier?
Chciałeś się znowu zbagować?
No. To nie widzę tego żółtego.
To
Widzę żółtego.
O nie.
Ja widzę żółtego. O nie! Ja, cyjan, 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 cyjan. Uciekam.
Cyan, cyan.
No, cyan, cyan.
I want the cyan, cyan.
O, tam jest żółty. Żółty.
Żółty gutu.
Niebieski.
Żółty gut.
Wow! Dobra. Ja! Żółty, tak! Żółty!
Co?
Żółty, żółty, żółty. Ej, podbierasz cukier, czy się tutaj bawimy? Nie.
Ja nie wiem, czy pozbieram wszystkie.
Ja! Ej, ale się wybiłem. Jestem, jestem, jestem. Teraz próbuję znaleźć Cyjana. Cyjana. Ja będę tutaj sobie łaził po mapie.
We're gonna go down, dig it down, down, down.
Bo ja nigdy w końcu nie umrę.
O!
O Boże. Ja mam <laughs> jeden cukier. Ja.
Ja mam też jeden cukier.
Ale ja jestem poza mapą. Nie no, dobra. Widzowie, to jest koniec odcinka. Pa, widzowie.